Moto Magazynek.
Dla kierowców, pasażerów, od poniedziałku do piątku.
Rowerzystów i dla pieszych. O 14:15. A dziś w programie Co policja sądzi o DNA? Marcin Wesołowski. Zapraszam. Od ponad 2 tygodni na naszej antenie toczy się konkurs, w którym można wygrać znakowanie samochodu w systemie DNA Auto. Na czym znakowanie polega? Przypomnę, najważniejsze elementy samochodu od silnika poprzez podwozie i karoserię aż po tapicerkę pokrywane są specjalnymi cząsteczkami zawierającymi unikalny numer dla każdego znakowanego wozu. Tak oznakowany samochód staje się dla złodzieja bezwartościowy, bo łatwo wykryć pochodzenie części albo całego wozu. A jak system DNA ocenia policja? Dziś pytałem o to rzecznika poznańskiej policji, podinspektora Andrzeja Borowiaka.
Z systemem DNA Auto zapoznaliśmy się już kilka lat temu, w czasie kiedy on wchodził na polski rynek i jest to, trzeba przyznać, dość interesująca propozycja. Stoimy na stanowisku, że każdy system, który zabezpiecza samochody przed kradzieżą, bądź też systemy znakowania sprawiają, że dla złodziei takie samochody zabezpieczone bądź oznakowane są nieatrakcyjne, a stąd też z auta nie powinny być kradzione. Nasi policjanci zostali przeszkoleni przez fachowców tej firmy. Również kilka urządzeń otrzymaliśmy, które umożliwiają odczytywanie zakodowanych informacji w tym systemie znakowania. No i sądzimy, że w przyszłości, jeśli ten system rozszerzy się, będzie bardzo powszechny, zwłaszcza wśród dealerów różnych marek aut. Mamy nadzieję, że rzeczywiście ten system spełni swoją funkcję.
DNA Auto to jedyny system zabezpieczeń uwzględniony w rządowej strategii walki z przestępczością samochodową, a złodziej, jeśli chce ukraść auto, to poszuka egzemplarza, który znakowany nie jest. Ja przypomnę, my dajemy Państwu szansę codziennie na naszej antenie przed południem. Mariusz Kwaśniewski zaprasza do konkursu, w którym można wygrać, a dokładnie między 12 a 13, w którym można wygrać znakowanie samochodu. 110 tak oznakowanych samochodów będzie jeździło po drogach Wielkopolski, a my zapraszamy i do konkursu, i do kolejnego motomagazynku. Kolejny motomagazynek jutro o 14:15.